Siemaneczko, moi drodzy, w dzisiejszym odcinku chciałbym wam coś zakomunikować. Cieszę się, że się poznaliśmy i cieszę się, że jesteś przy mnie. Bardzo się cieszę z tego powodu, że mnie wspierasz, a ja psychicznie niestety i fizycznie źle się czuję. Nie warto się angażować w znajomości. Ja mam wylane na niektórych znajomych. Kto chce być, to będzie, a jak nie, to nic na siłę, moi drodzy. Kiedyś się zaangażowałem w przyjaźń. Jak się znajomi oddalili ode mnie, to moi znajomi bardzo, to przez moich znajomych to bardzo przeżywałem. Bo myślałem, że to szczera przyjaźń, a się okazali fałszywi. Przez to mniej serce boli, jak ktoś odejdzie. Dlatego jestem ostrożny w relacjach z ludźmi. Znasz moje imię, nie moją historię, więc nie oceniaj. Pomagaj, nawet jeśli tobie nie pomagają, bo staniesz się jednym z nich. Kiedy dużo pomogłem, dziś jestem pomocny dla mniejszej ilości ludzi. Wartość. Powinniśmy znać swoją wartość, moi drodzy. Nie nakładaj na siebie presji, nie oceniaj się zbyt surowo. Doceniaj siebie. Lubię szczerych i prawdziwych ludzi. Nienawidzę kłamstwa i obłudy. To nie wiek mówi, ile masz lat, ale twoje podejście do życia. Najpiękniejszych chwil w życiu nie zaplanujesz. One przyjdą same. Sztuka życia to cieszyć się małym szczęściem. Ja się nie zmieniłem, wciąż jestem taki sam, ale nie chodzę już tam, gdzie mnie nie chcą. Którzy nie odbierają, nie piszę do tych, którzy nie odbierają i nie odpowiadają. Odchodzę z miejsc, gdzie nie jestem mile widziany. Każdy jest piękny na swój sposób. Nie jesteśmy ubraniem czy przedmiotem, abyśmy się komuś, każdemu podobali. Nie jesteśmy dla każdego. Każdy jest piękny na swój sposób. Nic nie można narzucić, nie można narzucić swojego zdania, lecz można wyrazić swoją opinię, moi drodzy. Jak to mówią, nie każdego musimy lubić, ale powinniśmy siebie szanować, moi drodzy. Także powiem tak. Lepiej być słabym oryginałem niż byle jaką podróbką. Nikt nie jest zbyt zajęty, by do ciebie nie napisać lub zadzwonić. Wszystko zależy od tego, jaką rolę grasz w jego życiu. Ja czuję się już od dłuższego czasu mam apatię, czyli zobojętniały jestem, nieczuły na bodźce zewnętrzne, niezdolny do odczuwania i okazywania wzruszeń, na przykład Apetyczny spojrzenie, czyli no jak mówię, że jestem obojętny na uczucia, na ludzi, bo kiedyś zostałem skrzywdzony przez człowieków, przez ludzi i dlatego już od dłuższego czasu to się we mnie zbierało, zbierało, no i poszło, wybuchło. I jak to mówią, bomba zegarowo-biologiczna, psychologiczna, tak? Dlatego mam traumę do ludzi i niestety postanowiłem się do ludzi aż tak nie przywiązywać wagi do znajomości, do przyjaźni, po prostu być ostrożnym w relacji międzyludzkiej, bo nie wiadomo, na kogo się trafi, kto będzie życzliwym człowiekiem, kto będzie dobrym przyjacielem, przyjaciółką, kto oczywiście będzie dla nas dobrym, będzie dla nas dobrze nas wspierał, nas nakierowywał, ponieważ nie znamy dnia ani godziny, że nasze życie może być przewrotnie przewrócone o 180 stopni albo 360 stopni. Także musimy uważać na siebie, z kim się zadajemy, komu ufamy, komu powierzamy nasze tajemnice. Oto taka moja dygresja na dzień dzisiejszy. Chciałbym też powiedzieć, że przykro mi jest, że niektóre osoby odrzucam od siebie i że po prostu staję się niemiły, opryskliwy, ale właśnie to jest wynik tej empatii, że jestem po prostu, izoluję się od ludzi i nie czuję się komfortowo z tym, że po prostu ludzie chcą dla mnie dobrze, a ja się od nich odsuwam, choć wiem, że nie powinienem. Dlatego, moi drodzy, przepraszam was serdecznie za to. Mam nadzieję, że nie będziecie się na mnie gniewać. Po prostu chciałbym też, żebyście zrozumieli mnie, że nie zawsze muszę być uśmiechnięty. Też mam swoje uczucia, też mam prawo być szczęśliwy, być szczęśliwy w miłości, w przyjaźni, po prostu w relacji międzyludzkiej. Także, moi drodzy, pozdrawiam serdecznie. To nie jest filmik, abyście po prostu polajkowali, skomentowali czy coś. Po prostu to jest filmik o tym, jak ja się czuję, tak? Dlatego pozdrawiam, dziękuję za uwagę i do zobaczenia. Na razie, cześć! No siemaneczko, moi drodzy, po krótkiej przerwie technicznej właśnie chciałem powiedzieć, bo powiedziałem w poprzednim ujęciu, że empatyczny, czyli sympatyczny i tak dalej, a tu chodziło o jedną definicję, czyli zaraz wam, chodziło mi o apatię, czyli stan całkowitego zobojętnienia, niewrażliwość na bodźce, powiem tak, stan równowagi wewnętrznej, spokoju i ducha, wyzwolenie od namięt, po prostu przyjemności, po prostu bycie zamkniętym w swoim świecie, zamknięty na bodźce, który nie reaguje na bodźce, czyli na miłe słowa, czy na przytulenie. Po prostu chodzi o to, że się nie lubi przytulać człowiek apatyczny, nie lubi rozmawiać, zamyka się w swoim świecie, najchętniej to by siedział pod kołdrą, płakał, nic nie robił, po prostu przeleżał cały dzień w łóżku. To są stany depresyjne. No, moi drodzy, ja takiego apatycznego stanu nie mam, żebym leżał w łóżku pod kołdrą. No, czasami się zdarza, że już siedzę cały dzień w domu i nie chce mi się wychodzić, nie chce mi się z nikim gadać. Po prostu to jest to, że po prostu przez jakiś czas byłem odrzucany przez ludzi i dlatego stałem się obojętny na uczucia innych, na gesty innych, przestałem być wrażliwy na innych ludzi. Stałem się obojętny dla ludzi tych, po prostu, że stałem się obojętny ze względu na to, że po prostu nikt, jakby powiedzieć, jak ja potrzebowałem pomocy, mnie nikt nie chciał wysłuchać, porozmawiać, tylko wszyscy twierdzili, że nie mają czasu, że są zajęci i tak dalej. Dlatego też postanowiłem ja być osobą apatyczną, czyli też obojętnie podchodzić do ludzi. Ludzie są, bo są i tak odejdą. Się ludzie zmieniają, przewijają się przez moje życie. Dlatego postanowiłem, moi drodzy, być ostrożny w zawieraniu relacji z drugim człowiekiem. Nie ufać tak dogłębnie, nie po prostu nie zwierzać się ludziom tak szczerze, tak jak kiedyś to robiłem, bo szczerze, kiedyś powiedziałem parę rzeczy o sobie i te osoby wykorzystały to przeciwko mnie. Dlatego, moi drodzy, teraz nie będzie mówienia, co mnie boli, co mnie cieszy, co mnie raduje, bo to nie na tym rzecz polega. Jeżeli naprawdę ktoś przy mnie będzie, to będzie, a jak nie, no to drzwi są otwarte. Ja nikogo nie trzymam na siłę wśród swoich znajomych. Jeżeli chcecie opuścić moje podwórko, to możecie opuścić. Także żegnajcie, trzymajcie się, do zobaczenia. Na razie, cześć. To tyle w tymże dzisiejszym odcinku. Cokolwiek bym nie zrobił, to i tak niektórzy nigdy mnie nie polubią. Nieważne, czy będę dobry, czy zły, smutny, czy wesoły. Są też tacy, którym oddałem serce, a jedyne co potrafili, to je zniszczyć, złamać, zdeptać, jak niepotrzebną rzecz. Nauczyłem się nie gonić za nimi, bo kto miał odejść, to i tak by odszedł, bez względu na to, jak bardzo bym się starał. Ale są też tacy, których nie było, a pojawili się, gdy kogoś potrzebowałem najbardziej. Tych właśnie cenię. Wyciągnęli pomocną dłoń, gdy tego potrzebowałem. Oni mnie nie opuścili. Za pozostałymi nie palę mostów, za to stawiam wysoki mur, aby ci, którzy mnie zdeptali, nie mieli powrotu, a kiedyś życie samo ich rozliczy.